Tata i synek. No słuchajcie, taki bonusik do ostatniego filmu. Yy, wpadło parę monetek, szukałem nowej miejscówki. No jedna, jedna z monetek okazała się być sreberkiem po oczyszczeniu. Spójrzcie, tam link po, powinien się teraz pokazać u góry do tego filmu. Czwarta minuta, siódma sekunda. To był moment, kiedy to wykopałem. A tak to wygląda po oczyszczeniu. I cóż się ukazało? Niech obraz się gorszy. O. Okazało się, że to jest pięć kopiejek srebrnych, rok tysiąc dziewięćset dwunasty. Srebrne pięć kopiejek i tu w bardzo ładnym stanie nawet. Mam nadzieję, że widać tu orła carskiego. Spróbujemy bliżej. Także jednak było sreberko. Czym oczyściłem tą monetkę? Otóż no jest taki, kilka lat temu kupiłem preparat do oczyszczania srebra, Glinian, tak się nazywało.